Witam.
<clears throat> Przepraszam Państwa, jestem troszeczkę chory. E, Witam Państwa bardzo serdecznie, ja się nazywam Antoś Orłoś, a w dzisiejszym świątecznym odcinku będzie między innymi o tym, jak sadzi się minister Czarnek po wecie prezydenta, o komendancie Komendy Głównej w Warszawie, który nawywijał tak, że jeszcze nie słyszałem, żeby ktoś aż tak nawywijał w komendzie. Będzie też o słynnej scenie z filmu Titanic, tej z drzwiami pewnie wszyscy kojarzymy. Będzie też o polskim obrzydliwym streamie z Tajlandii, który oczywiście bije rekordy popularności. No i o facecie, który zgłosił się do szpitala z czymś naprawdę niezwykłym tam o tu z tyłu. Jeżeli chcecie, żeby kanał się rozwijał, szybciej pojawił się nowy format i żeby na twarzach wszystkich fryzjerów i fryzjerek w Polsce zawitał uśmiech, to zachęcam do wsparcia. Witam na portalu buy coffee kropka to, gdzie możecie postawić mi wirtualną kawkę. Przypominam też o subskrybowaniu i zaczynamy. A zaczynamy, szanowni państwo, od wydarzeń z Komendy Głównej Policji w Warszawie. Gdyby to były Stany Zjednoczone, to funkcjonariusze by tam w takiej komendzie siedzieli z nogami na biurkach, zajadaliby się pączkami, no i popijali je kiepską kawą z baru obok. Ale nie jesteśmy w Stanach, u nas nie jest aż tak nudno. U nas jest policja, że tak powiem, bezkompromisowa. Parę dni temu w Warszawskiej Komendzie Głównej Policji nasz komendant, ten najważniejszy, taki łysy, generalny inspektor policji Jarosław Jakub Szymczak, nieświadomie w swoim gabinecie odpalił przeciwpancerny granatnik. Przy okazji zabawy zniszczył pomieszczenie na trzech piętrach komendy, natomiast on sam trafił do szpitala na aż dwa dni. Tak się kicha w Polsce, szanowni państwo. No dobrze, ale skąd taki przedmiot w gabinecie pana komendanta? Jak się okazało, granatniki przeciwpancerne w gabinecie były dwa. Pierwszy Szymczak otrzymał od swojego ukraińskiego odpowiednika i ten został przerobiony na głośnik. Dobrze, że nikomu od basów w nim nie urwało głowy. Natomiast drugi otrzymał od zastępcy szefa Państwowej Służby Ukrainy do spraw sytuacji nadzwyczajnych Dmytro Bondara. Ukraińcy zapewniali, że jest on zużyty i bezpieczny. Szymczak w rozmowie z R M F F M wyjaśnia, że dzień po powrocie z Ukrainy chciał przełożyć prezenty na zapleczu swojego gabinetu i najwyraźniej się udało, bo komenda do remontu.
Jeśli mogę sobie coś zarzucać, to to, że zaufałem za bardzo, ale nie wyobrażam sobie, żeby w tak partnerskiej relacji nie ufać służbom, z którymi współpracujemy.
Pan komendant dodał, że czuje się ofiarą, a nie sprawcą całego incydentu. Ja natomiast czuję się ofiarą, że mam takiego komendanta policji, który nie potrafi się z bronią obchodzić, naraża zdrowie i życie ludzi, funkcjonariuszy, rozwala komendę i nikt go nie dymisjonuje za to. Pamiętajcie, szanowni państwo, że my za ten cyrk płacimy. A teraz czas na witaminki dobre i dla chłopca, i dziewczynki, i dla wszystkich osób, które chcą być zdrowe. I oj, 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 oj!
Edukacja. Andrzej Duda, polski narciarz, kabareciarz, obecnie prezydent, zadziwił wszystkich w zeszłym tygodniu, wetując tak zwane lex Czarnek dwa zero, czyli nowelizację ustawy Prawo oświatowe, regulujące między innymi zasady działalności organizacji i stowarzyszeń w szkołach i przedszkolach, zwiększającej nadzór kuratorów, a także wprowadzającej zmiany w edukacji domowej. Uzasadniał to przede wszystkim brakiem kompromisu społecznego. Bardzo fajnie, zresztą słusznie. Minister edukacji Przemysław Czarnek oczywiście czuje się zawiedziony, że jego ustawa kolejny raz nie przeszła. Dziwi go, że prezydent, wetując jego ustawę, nie szanuje ponad dziesięć milionów swoich wyborców. Co istotne, polityk zapowiedział, że będzie pracował nad trzecią wersją ustawy, jednak dodał bardzo zresztą przebiegle, że nie ma zamiaru nic w niej zmieniać. Także powodzenia, panie ministrze. Niemcy. U naszych ukochanych sąsiadów w Berlinie doszło do wybuchu tak silnego, że aż zarejestrowały go tamtejsze sejsmografy. A cóż to się stało? Otóż doszło do pęknięcia trzeciego co do wielkości wolno stojącego akwarium ze słoną wodą na świecie. Akwarium o wysokości sześciu pięter znajdowało się w hotelu Radisson Blu. Pływało w nim aż tysiąc pięćset tropikalnych ryb i było atrakcją turystyczną od dwa tysiące czwartego roku. Woda zalała aż trzy piętra parkingu podziemnego. Uratowane ryby i koralowce trafiły do berlińskiego zoo. Jak widać, akwarystyka również bywa ekstremalna. Watykan. Jakiś czas temu papież Franciszek wreszcie zdobył się na odwagę i mówił o okrucieństwach wojsk, które wkroczyły na Ukrainę, co wywołało falę krytyki w Moskwie. Teraz jednak udało się poskromić papieską samowolę w oddzielaniu dobra od zła i okazuje się, że papież zwyczajnie przeprosił Rosjan za swoje słowa. Rzeczniczka Ministerstwa Spraw Zagranicznych Rosji Maria Zacharowa poinformowała, że z Watykanu przyszła w tej sprawie nota dyplomatyczna i strona rosyjska uważa sprawę za zamkniętą, natomiast rzecznik Stolicy Apostolskiej to potwierdził. Dobrze, że dobry przekaz idzie z góry. Social media. Pewnie sobie Państwo myślą, że żeby zdobyć wielką popularność na Instagramie czy Facebooku, to trzeba nie wiadomo co. Że trzeba jakieś tam zdjęcia swoje roznegliżowane, albo jak się robi coś super, na przykład prowadzi program Witam, ale nie. Jak się okazuje, najpopularniejszym zdjęciem na Instagramie było zdjęcie jajka. Okazuje się, że był to element fantastycznego skądinąd żartu. Otóż do tej pory najpopularniejsze zdjęcie należało do modelki Kylie Jenner, natomiast ktoś wpadł na pomysł, by przebić je zdjęciem jajka i się udało. Zwykłe jajko na białym tle okazało się być najpopularniejszym postem na Instagramie, zbierając miliony polubień. Teraz jednak rekord jajka niestety został przebity przez zdjęcie Leo Messiego z mundialowym pucharem. Jak chcecie, by to jajko wróciło na pierwsze miejsce, to zachęcam do polubienia. Myślę, że my, ludzie, najbardziej zasługujemy właśnie na to jajko. Celebryci. Marianna Schreiber właśnie wypuściła swój nowy teledysk, w którym gra nieprzytomną syrenę noszoną przez niezwyciężonego Marcina Najmana, który nosił od drzwi jednej partii do drugiej. Obejrzałem klip, trwało to prawie sześć minut i naprawdę nie warto. Straciłem ten cenny czas dla Was, nie dziękujcie.
T V P. Szanowni Państwo, jak wiadomo, nikt tak się nie bawi jak Telewizja Polska. W końcu teraz mają kaszleć za dwa miliardy siedemset milionów. W każdym razie szesnastego grudnia redakcja T V P trzy Opole zorganizowała pracowniczą wigilię w hotelu De Silva i zabawa była tak udana, że aż obsługa hotelu musiała wezwać policję i karetkę pogotowia. Okazuje się, że goście mieli dawać sobie po twarzach po prostu. Po incydencie T V P wydało specjalny komunikat, komunikat, w którym nie skarciła pracowników, nie przeprosiła personelu hotelowego, a jedynie zabroniła swoim pracownikom wspólnego biesiadowania poza siedzibą spółki, <laughs> z czego wynika, że od dziś pracownicy T V P mogą już wspólnie pić tylko w pracy. Normalnie. Kultura. Od premiery filmu Titanic minęło już dwadzieścia pięć lat, zresztą moim zdaniem, ale to moje zdanie, po obejrzeniu tego filmu w zeszłym roku uważam, że to strasznie obciachowa produkcja. W każdym razie z całą pewnością pamiętacie Państwo kontrowersyjną scenę, w której Leo DiCaprio nie wchodzi na drzwi z Kate Winslet, w związku z czym nie ratuje się z katastrofy i nie dożywa do napisów końcowych. Sprawa budzi kontrowersje do dzisiaj na całym świecie, bo według niektórych miejsce na drzwiach było spokojnie na dwie osoby. Teraz jednak reżyser filmu James Cameron zdradził, że zlecił przeprowadzenie badań naukowych, które raz na zawsze miały wyjaśnić, czy Jack również mógłby przeżyć, gdyby wszedł na drzwi razem z Rose. Pogłębiona analiza kryminalistyczna, w której udział wziął ekspert od hipotermii, wykazała, że nie było możliwości, by oboje wyszli z katastrofy cało. Przeżyć mogło tylko jedno. Tu warto przypomnieć, że w dwa tysiące dwunastym roku podobny eksperyment przeprowadzili pogromcy mitów. Oni jednak doszli do wniosku, że Jack mógł przeżyć, także ja nie wiem. Anglia. Personel jednego ze szpitali w Anglii przeżył chwilę grozy. Otóż zgłosił się do nich pewien bardzo nietypowy pacjent z pociskiem o wymiarach siedemnaście na szesnaście centymetrów tam z tyłu. Podczas zabiegu oprócz lekarzy na sali byli również obecni wezwani na miejsce saperzy. Zabieg się udał, nikomu nic większego się nie stało, a pacjent wytłumaczył, że po prostu jest kolekcjonerem broni, no i w trakcie przeglądania swojej kolekcji poślizgnął się i niefortunnie upadł. <laughs> Ta, jasne. I przenosimy się daleko hen, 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 aż do Tajlandii, gdzie przyjechali dwaj polscy influencerzy Natan Marcoń i Amadeusz Roślik, znany jako Amadeusz Ferrari. Nie mówiłbym o sprawie, gdyby nie to, że panowie pobili rekordy Twitcha, czyli platformy do streamów, robiąc relacje z tego, jak poniżają Tajki, zaglądając im pod ubrania, wchodząc do łazienki, kiedy te załatwiają swoje potrzeby, kpiąc z nich i w sposób potwornie wulgarny je omawiając i poniżając, korzystając z tego, że nie rozumieją po polsku. Panie są pracownicami seksualnymi spotkanymi przez polskich influencerów na ulicy. W każdym razie, czym by się kto nie zajmował, to przyzwolenia na aż takie poniżanie, na w ogóle poniżanie i to nieważne, czy przez dwie osoby w mieszkaniu, czy przez dwie osoby w mieszkaniu na oczach czterdziestu pięciu tysięcy widzów na Twitchu, być nie powinno. Generalnie polska dresiarnia klasy C z Polski G. Na wulgarny stream panów zareagowała aktywistka Maja Staśko, która natychmiast zaczęła całe to zajście zgłaszać i Twitch już zbanował panów, ale tylko na dwadzieścia cztery godziny. Teraz z kolei pani Maja przeżywa za to koszmarne chwile, bo panowie i ich fani się na nim mszczą, między innymi wydzwaniając do niej i grożąc jej rodzinie. Przypominam, że mówię o tym dlatego, że tego rodzaju zachowania należy z całą siłą piętnować i nagłaśniać i no przykro mi, że ludzie o takich zasięgach robią tak okropne rzeczy.
I przed świętami zachęcę Państwa do wsparcia Ośrodka Rehabilitacji Zwierząt Chronionych w Przemyślu. Tamtejsze zwierzaki proszą ludzi, nas o ratunek, mimo że w większości są ofiarami okrucieństwa właśnie ludzi. Niestety badania, leki, zabiegi, operacje, rehabilitacje, wyżywienie i opieka to wszystko potrzebuje Twojego serca i Twojego wsparcia, bo system nie wspiera pomocy dla dzikich zwierząt specjalnie. W imieniu wszystkich mieszkańców ośrodka dziękuję za pomoc i link do wsparcia zamieszczam w opisie odcinka. I to wszystko na dzisiaj. Bardzo Państwu dziękuję za obejrzenie do końca, za wszystkie komentarze miłe i te niemiłe, za polubienia, udostępnienia i tak dalej, i tak dalej. Bardzo przepraszam za moją chorobę, ale no nic nie poradzę. Wszystkim Państwu życzę wesołych, spokojnych i udanych świąt. Polecam na koniec taki kawał do opowiedzenia przy stole, kiedy już wszystkie tematy się skończą. Uwaga! Jak nazywa się ulubiony wokalista Elizy Orzeszkowej? Czesław Niemnem, a ulubiony raper Eminemem. E, I już nie witam, a żegnam Państwa bardzo, bardzo serdecznie.